Cześć, witajcie. Właśnie szykuję sobie sprzęt na robotę. Dziś pokażę Wam przy okazji mój sprzęt, który ostatnio sobie wykonałem, przerobiłem. Keter Job Box. Keter Job Box. Kto kojarzy, to już wie, widział. Dziś Wam pokażę, jak przerobiłem swoją skrzyneczkę. Yy, mam już taką jedną pod Connecta i teraz wykonałem kolejną yy, pod Stack and Rolla, ponieważ powiem Wam, że sama skrzynia jest naprawdę petarda, a dzięki mojej przeróbce mam naprawdę fajną yy, i uniwersalną skrzynię montażową. To jest naprawdę sztosik. Połączyłem Jobboxa ze Stack and Rollem. Dzięki temu mogę montować na górę poszczególne elementy ze Stack and Rolla. Czy to są na przykład organizery połówkowe, na przykład, nie ma problemu, trzyma się. Czy to y, organizery lub skrzynie y, duże, też nie ma problemu. Na przykład, zobaczcie, pyk, zapinamy się, nie ma problemu, wyciągamy rączkę i jedziemy. Świetna sprawa. Ja do mojej modyfikacji użyłem pokrywy z organizera, lecz już jest w sprzedaży u Tomka na sklepie druki, specjalnie, specjalne druki, które dają możliwość właśnie zaczepienia do, do dowolnego systemu od Stack and Rolla. Druki wyglądają tak, zobaczcie, tak się prezentują zapięcia, które naprawdę świetnie chodzą. Wystarczy tylko kliknąć i automatycznie to się samo zaklikuje. Zobaczcie, pyk, zwalniamy, pyk, zapinamy się. Więc w tym momencie jest naprawdę świetne rozwiązanie. Plus mamy takie specjalne mocowania zwane tyłki, które y, zapinają się właśnie w wejścia Stack and Rolla i dzięki takim właśnie adapterom jesteśmy w stanie mocować Stack and Rolla, system, system skrzyniowy po prostu na każdym blacie, na każdym skrzynie, adapterze i tak dalej, i tak dalej. Jest również odwrotność, co możemy stworzyć na przykład blat roboczy lub na, na przykład adapter do stack and rolla i mocować na przykład inny system. Czyli y, wybór należy do nas, czy chcemy to, czy chcemy to. O tym będzie osobny filmik, więc niedługo zobaczycie. Ja dziś Wam pokażę po prostu bliżej, żebyście zobaczyli, jak się prezentuje moja skrzynia, co ja z niej, w, w niej zmieniłem. Być może komuś się przyda, więc lecimy bliżej. Keter Job Box, tak jak mówiłem, wykonałem górę z przeźrocza, z pokrywy, z organizera oryginalnego od Ketera. Po prostu rozciąłem to i zamontowałem w takim miejscu, gdzie nie przeszkadza mi otwieranie całej skrzyni, bo to jest najważniejsze. Ale jak widzicie, naprawdę fajnie się to prezentuje, w niczym nie przeszkadza, ale tak jak mówiłem, w przyszłości, jeżeli będziecie chcieli montować organizery i skrzynie za, za pomocą adapterów od Tomka, zajmuje to o wiele mniej miejsca, jest to o wiele bardziej estetyczne, wystarczy to zamontować na jakiejś sklejce cieniutkiej, czy tam jakiejś przeźroczu yy, niewielkiej grubości i mamy dosłownie yy, to samo. Ogólnie, jeżeli chodzi o budowę z zewnątrz, niewiele się zmieniło. Zamontowałem kilka yy, klików z tego względu, że ja często jeżdżę na montaże, a właśnie dzięki takim zastosowaniu klików mogę sobie tutaj kieszenie na przykład yy, touchbuilda zapinać. Nie ma z tym problemu, zobaczcie. Mamy fajne miejsca, nie przeszkadza w niczym. Z przodu tak samo, jeżeli ktoś potrzebuje na przykład młotek, również pyk, nie przeszkadza w niczym. Na przykład potrzebuję na montaż kątownika, który też jestem w stanie zamontować i nie będzie tutaj w niczym przeszkadzało, co nie? Więc no to jest takie fajne, świetne rozwiązanie dla wszystkich elementów, które po prostu, zobaczcie. O, voila. I w niczym tu nie przeszkadza. Mamy młoteczek z jednej, mamy młotek, kątownik z drugiej. Po zamknięciu też nie przeszkadza, więc śmiało możemy sobie tutaj e, śmigać.
Dzięki temu tworzy nam się fajna jedna całość. W środku wykonałem jeszcze też fajną modyfikację, którą też Wam pokażę. Mianowicie wykonałem taki bajerek jak tackę. Zamontowałem tackę. Dzięki temu jestem w stanie tutaj zagospodarować ciekawie moją skrzyneczkę. Wykonałem tutaj na pręcie gwintowanym, skręciłem do kupy, z drugiej strony zamontowałem płaskownika, gdzie nasza tacka automatycznie się zakleszcza, nie wypada, nie ucieka, nie przeszkadza w niczym, czyli na dół mogę rzucić sobie y, grubie rzeczy, a jeżeli potrzebuję jakieś akcesoria dłuższe i tak dalej, i tak dalej, po prostu wrzucam y, do tacki. Tacka jest y, ze zestawu Ketera Connect, więc akurat idealnie y, tutaj fajnie pasuje. I w tym momencie mam naprawdę fajną skrzynkę o dużych gabarytach. Jest naprawdę bardzo pojemna. Od góry mam dostęp wraz do organizacji, czyli mogę sobie jakieś akcesoria zagospodarować, czyli zawsze wszystko pod ręką, nie ma problemu, a dodatkowo mogę na górę zarzucić, jaki mi się system podoba. Tutaj w tym przypadku keter Stack and Roll. Więc to jest naprawdę świetne rozwiązanie dla wszystkich, którzy lubią takiego typu skrzynię na kołach i chcą połączyć ją właśnie z jakimś systemem. Tyle w temacie. Tyle w temacie. Przechodzimy dalej. Jak sami widzieliście, keter Job Box jest to naprawdę świetne rozwiązanie. Wystarczy tylko troszeczkę pomysłu i możemy stworzyć naprawdę ciekawy projekt. Skrzynka niesystemowa stała się systemową i to naprawdę bardzo dobrą skrzynką jest keter Job Box. Jest naprawdę fajna cenowo i naprawdę bardzo pojemna i można powiedzieć, że bardzo wytrzymała. Mamy tu fajne kółka, oczywiście metalową y, prowadnicę składaną, więc nie przeszkadza. Zawsze możemy tą skrzynię sobie przenieść z miejsca na miejsce, z busa y, na budowę i tak dalej, i tak dalej, a jak nie, to przejechać po prostu y, dzięki kółkom. Tyle w temacie. Dzisiaj taki dzień pokazany, że można stworzyć naprawdę ciekawą skrzynię i można ją połączyć z jakim systemem też tak szczerze nam żywnie podoba. Bo w tym momencie Wystarczy taka duża skrzynka, wrzucamy najważniejsze elektronarzędzia, na górę możemy śmiało napakować sobie organizerów, na przykład połówek, jaki nam się żywnie podoba. Też nie ma z tym problemu, czy to będzie dwie połówki, czy to będzie trzy połówki, czy to będzie cztery połówki. Do tego na przykład dorzucić podstawową monterkę, też nie ma problemu. Zapinamy i wjeżdżamy. Można, można. Wystarczy chcieć. Więc moim zdaniem to rozwiązanie jest dla wszystkich osób, którzy lubią tą skrzynię i chcą od niej czegoś więcej. Dajcie znać w komentarzach, czy ma to sens, czy podoba się, czy nie podoba. Jeżeli się podoba, to mam dla Was jeszcze jedną fajną ciekawostkę, o której wspomnę też już niedługo, więc komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się, do następnego. Cześć!